Puszcza Białowieska to obszar ponad pięćdziesięciu tysięcy hektarów. Żyje tutaj blisko pół tysiąca żubrów. Jedna trzecia powierzchni puszczy znajduje się w gminie Narewka. Ale sama gmina to nie tylko kraina polskiego żubra, to także inwestycje w ekologię i ochronę środowiska. Gmina Narewka to jeden z laureatów Narodowego Konkursu Ekologicznego Przyjaźni Środowisku, organizowanego przez Centrum Wspierania Inicjatyw Pozarządowych. Już ponad sto gospodarstw domowych korzysta tutaj z energii słonecznej. Panele słoneczne w trzech czwartych sfinansowała gmina. Dzięki temu woda w domach podgrzewana jest czystą energią.
Chroni się środowisko przede wszystkim. Nie trzeba zużywać paliwa stałego, jakim jest drewno bądź węgiel do podgrzewania wody.
Panele słoneczne na dachach domów na dobre wpisały się w krajobraz gminy. Najnowsza inwestycja to elektrownia wiatrowa. Wysoki na prawie sto metrów wiatrak wkrótce zacznie produkować energię.
pięćset gospodarstw powinno być przez taki wiatrak w ciągu roku zasilonych.
Czysta energia to nie tylko korzystanie ze słońca i wiatru. Mądre i przemyślane inwestowanie procentuje. Gmina Narewka inwestuje w ekologię. Jednym ze sposobów na pozyskanie czystej energii jest elektrownia wodna na zalewie Siemianówka. Energię produkuje się tutaj dzięki wykorzystaniu różnicy poziomu wody w zalewie i pobliskiej rzece.
Przy maksymalnym piętrzeniu możemy dać sto sześćdziesiąt pięć kilowatów energii, co w skali roku daje tysiąc sto megawattogodzin. Tą energią możemy zasilić około czterystu gospodarstw domowych.
Ale wody w gminie jest więcej. Poza zalewem to rzeka Narewka. Żeby zaczerpnąć świeżego powietrza w gminie Narewka, wcale nie trzeba skupiać się tylko i wyłącznie na Puszczy Białowieskiej. Można wybrać kajak. Stanica kajakowa powstała tutaj rok temu. Wybudowana za ponad milion złotych. Ekologiczna, z panelami słonecznymi na dachu, z wypożyczalnią sprzętu wodnego i rowerów.
Chcieliśmy, żeby osoba, która przyjedzie do naszej gminy, nie musiała jechać samochodem do puszczy, nie musiała samochodem jeździć po terenie gminy, żeby mogła wykorzystać czy to kajak, czy rower, który mamy w ofercie.
Ale żeby w gminie odetchnąć czystym powietrzem, nie wystarczy przesiąść się z samochodu na rower. Trzeba inwestować w mniej szkodliwe dla środowiska rozwiązania dla mieszkańców. Jedną z najważniejszych inwestycji w czyste powietrze w gminie Narewka jest stacja rozprężania gazu. Stąd jest on dostarczany do pobliskiej szkoły i mieszkańców osiedla.
Gaz propan-butan przewożony jest w postaci ciekłej, jest poddawany procesowi regazyfikacji i instalacją rurową jest doprowadzony właśnie do spółdzielni mieszkaniowej, jak również do szkoły.
Równie ważne jak inwestowanie w infrastrukturę jest inwestowanie w młode pokolenia. Właśnie dlatego w gminie powstało Centrum Edukacji Ekologicznej.
Latem są to zielone szkoły Zimą ferie.
Młodzież z całej Polski uczy się tutaj, jak dbać o środowisko naturalne.
Mamy zajęcia związane z ekologią, ochrona środowiska, zanieczyszczenie i tak dalej, i tak dalej.
Gmina Narewka to również doskonałe miejsce do wypoczynku. Z roku na rok powiększana jest baza turystyczna, a czyste powietrze i bezpośrednie sąsiedztwo Puszczy Białowieskiej sprawiają, że Narewka jest jednym z najatrakcyjniejszych miejsc w regionie.